Przed przystąpieniem do pracy zmierz dokładnie powierzchnię sufitu i rozplanuj ułożenie paneli. Wybierz płytki sufitowe. Przygotuj profile poprzeczne sześćdziesiąt centymetrów i sto dwadzieścia centymetrów. Profile przyścienne i główne. W doborze potrzebnych elementów pomoże Ci dostępny na naszej stronie kalkulator lub doradca klienta w naszych sklepach stacjonarnych. Nie zapomnij o przygotowaniu elementów wieszaku, czyli prętów mocujących i tak zwanych zawiesi. Przykręć profile przyścienne, które tworzą obramowanie konstrukcji wokół całego pomieszczenia. Bardzo ważne jest zachowanie precyzji i utrzymanie jednolitego poziomu. Z tego powodu warto skorzystać z dokładnej poziomicy laserowej. Wyznacz miejsca do zamontowania wieszaków do stropu. Następnie przykręć pręty mocujące. To właśnie one są sercem całej konstrukcji i to na nich będzie rozkładać się obciążenie. W następnej kolejności zamontuj profile główne oraz profile poprzeczne sześćdziesiąt centymetrów i sto dwadzieścia centymetrów. W razie potrzeby skróć profile do odpowiedniej długości. Gdy już szkielet konstrukcji zostanie zamontowany, to śmiało możesz przystąpić do zamocowania płytek sufitowych. Sam montaż jest prosty, chociaż wymaga zachowania należytej precyzji. Końcowy efekt powinien zadowolić nawet najbardziej wymagających inwestorów.